Od 10 lat w Teatrze Zdrojowym w Kudowie Zdroju organizowany jest pod koniec roku koncert charytatywny. Idea koncertu jest niezmienna od wielu lat.
Chcemy pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują. Takich osób ciągle jest wiele w naszym mieście i tutaj mieszkańcy się jednoczą w tej idei, ponieważ Święta Bożego Narodzenia no to jest taki czas, kiedy chcemy dzielić się z innymi.
Kto wpadł na pomysł organizacji takich koncertów?
No tak naprawdę prawie 10 lat temu rozpoczynało to Stowarzyszenie Fundus Glacensis, ale później dołączyli się do tego mieszkańcy Kudowy, inne stowarzyszenia. Ostatecznie zaowocowało to tym, bo tych inicjatyw charytatywnych w Kudowie jest bardzo dużo teraz, że powołaliśmy Fundację Kudowskie Serca, nawiązując do nazwy, bo pierwszy koncert tak się nazywał i tak już zostało co roku. I teraz tak naprawdę no to mieszkańcy miasta angażują się, sami pytają, kiedy będą Kudowskie Serca. Także mogę powiedzieć, że jest to inicjatywa obywatelska.
Co roku jest obierany jakiś główny cel. Tegoroczny koncert charytatywny poświęcony był KSPON-owi, czyli Kudowskiemu Stowarzyszeniu Pomocy Osobom Niepełnosprawnym.
W 15-letniej działalności zapisaliśmy się już na stałe w kalendarzu imprez i w całym scenariuszu naszego miasta. Nasze stowarzyszenie prowadzi warsztaty terapii zajęciowej, stąd te wszystkie rękodzieła, które osoby niepełnosprawne wykonują, sprzedajemy po to, aby móc kolejne rzeczy wykonywać i zakupić materiały właśnie do ich wykonania.
Jak odbieracie dzisiejszy koncert charytatywny w całości poświęcony KSPON-owi?
No muszę powiedzieć, z dwóch powodów jesteśmy zaszczyceni i szczęśliwi. Pierwszy powód to jest taki, że nie było osoby indywidualnej, której trzeba byłoby pomóc, bo ideą z Kudowskich Serc było to, że robili to zawsze dla konkretnej osoby. Wobec tego był to szczęśliwy rok, że się nic nie wydarzyło. Dlatego jestem z tego powodu bardzo zadowolony. A drugi powód, no to oczywiście, że Kudowskie Serca zagrają i zorganizują dzisiaj imprezę właśnie dla nas, czyli dla grupy osób niepełnosprawnej z Kudowy.
Kto dzisiaj poprowadzi koncert?
No, będziemy wspólnie tutaj, oczywiście w roli konferencjera wcielę się ja, bo taką rolę bardzo często pełnię w tym mieście, no ale jest wielu wspaniałych artystów, którzy będą z nami na scenie. Co dzisiaj w programie? No właśnie, bo przywitaliśmy Państwa na dachu Teatru Zdrojowego w Kudowie Zdroju, nie bez kozery, ponieważ właśnie tutaj niedługo wyląduje Święty Mikołaj, który oczywiście będzie postacią główną, ale nie tylko. Będą chóry, chór Sta Allegro z Kudowy Zdroju, będzie chór Chron z Nachoda.
Dzień dobry, ja jestem tu z chórem Hron z Náchodu. Ten chór jest bardzo stary, on powstał w roce 1861.
Chór z Czech z Nachodu zaprezentował m.in. tradycyjne czeskie kolędy bożonarodzeniowe.
Co roku Kudowa organizuje taki koncert charytatywny. Wspieramy wszystkich, którzy tego potrzebują. I na dzisiejszym koncercie, jak to w grudniu, po świętach, zaśpiewamy <clears throat> szereg kolęd. Kolęd głównie polskich. Zaczniemy koncert kolendą bardzo znaną wszystkim i uważam, że bardzo uroczystą, Wśród nocnej ciszy. Ale zaśpiewamy też dwie kolendy ukraińskie, jedną hiszpańską, a na zakończenie zaśpiewamy kilka kolęd, które powstały współcześnie w XX wieku. Kompozytorem jest pan Kazimierz Wiłkomirski. Jest to kolęda Chrystus Pan się narodził i Wędrowali Trzej Królowie.
Wystąpi Dominika Radwan, wystąpi Andrzej Biliński, wystąpi młodzież z grupy Kudowskie Serca w bajce świątecznej specjalnie przygotowanej na tę okoliczność. Wystąpi młodzież, która pracuje pod kierunkiem instruktorów w Kudowskim Centrum Kultury i Sportu. Grupy taneczne pani Moniki Ratajczyk i pani Anny Nowak, Laboratorium Tańca.
Co dzisiaj zaprezentujecie na scenie?
Będziemy tańczyć zumbę.
Na czym to będzie polegało?
Że będziemy powtarzać kroki po naszej pani. Będziemy robić to, co pani nam pokazuje. Uczyliśmy się tego przez 2 tygodnie.
O, i oczywiście licytacje.
Jakie przedmioty zostaną przeznaczone na licytację?
No mamy dzieła sztuki, bo naprawdę są to cenne obrazki podarowane przez artystów skupionych wokół Domu Pracy Twórczej Cyganeria. Mamy różnego rodzaju podarki od fantów rzeczowych po ciasta <laughs> świąteczne od darczyńców, mieszkańców Kudowy Zdroju. No i będziemy, oczywiście Kudowskie Stowarzyszenie Pomocy Osobom Niepełnosprawnym również wyrabiane przez siebie figurki, ceramikę również przyniesie na dzisiejszy koncert i to też będziemy sprzedawać.
W dniu dzisiejszym na aukcję daję ten szczególny obrazek wyhaftowany przeze mnie w ramach grupy wsparcia kobiet na całym świecie.
W tym dniu z przeprowadzonych licytacji zebrano kwotę blisko 2850 zł. Jakie plany na przyszłość? Czy już wiadomo, jakiemu celowi będzie poświęcony kolejny koncert za rok?
Nie, nie wiadomo, to jest zawsze bardzo trudny wybór. Ja zawsze o tym mówię, bo no wiemy, że tych osób potrzebujących jest bardzo dużo. Ostatnimi czasy zdarzało się tak, że były takie bardzo dramatyczne, bardzo krytyczne momenty w życiu niektórych ludzi i wtedy reagowaliśmy tak jakby na bieżąco. Nie? Oczywiście tą decyzję podejmuje zawsze pewne grono osób, nie robimy tego pojedynczo. I zawsze jest to, mówię, trudny, trudny wybór. Myślę, że ponieważ koncert odbywa się pod koniec roku, z reguły zawsze w okolicach Świąt Bożego Narodzenia, to tak naprawdę miesiąc, 2 miesiące przed świętami jakby skupiamy się na jednym celu, szukamy go, wybieramy go wspólnie. Także to będzie wiadomo pod koniec roku.
Oj, maluszki, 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 jak rękawicka. Albo lites jakoby, jakoby, kawałeczek smycka. Śpiewajcie i grajcie smut małemu, małemu. Śpiewajcie i grajcie smut małemu, małemu. Czy nie lepiej by tobie siedzieć było w niebie? Psach twój tatuś kochany, kochany, nie wygonią ciebie. Śpiewajcie i grajcie smut małemu, małemu. Śpiewajcie i grajcie smut małemu, małemu.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo, szanowni państwo. Dominika Radwan na zakończenie Kudowskich Serc. Dominiko, zostań z nami jeszcze, bo mamy dla ciebie kwiaty oczywiście. Prezes Stowarzyszenia Fundus Glacensis powiedział, cytuję, zasługujesz na wszystkie kwiaty świata i to są symbolicznie wszystkie kwiaty tego świata dla Dominiki Radwan od prezesa Stowarzyszenia Fundus Glacensis. Dziękujemy bardzo.